Hejka, tutaj Monika z Kiwi. Dzisiaj Was zabiorę do naszego mieszkania tutaj w Gold Coast. Pokażę Wam, jak to wygląda, opowiem Wam cenowo, co można wynająć, jak można wynająć, a gdzie szukać mieszkań, na co uważać. Powiem Wam też o tym, jak wynająć mieszkanie czy pokój w Melbourne. O cenach porównamy sobie to, jak to wygląda w dużych miastach i w mniejszych miejscowościach. Także jeśli ciekawią Was te tematy, jeśli planujecie przeprowadzkę do Australii, to zostańcie ze mną. Okej, to jesteśmy na zewnątrz, przed domem. Tak jak widzicie, dom jest całkiem spory. Oczywiście to nie jest tak, że cały dom jest dla nas. My mamy tylko tą część po prawej stronie. I jak pewnie spostrzegawczy już się domyślili, jest to tak naprawdę przerobiony garaż. A taka forma wynajmu tutaj w Australii jest bardzo popularna. To nazywa się tak naprawdę granny flat, czyli tłumacząc babcine mieszkanie. I teraz jak będziecie szukać takich mieszkań, to mogą być to właśnie przerobione garaże, mogą być to przerobione piwnice, czy jakieś podziemia w mieszkaniach, czy dolne piętro. A także takich opcji jest sporo. Plusem takich mieszkań jest to, że nie są to mieszkania wynajmowane przez agencję, także macie dosyć dużą swobodę, jeśli macie fajnego właściciela oczywiście, na to, żeby podpisać kontrakt na krótszy okres czasu niż 6 miesięcy czy rok. Bo niestety wynajmując z agencją, to ma swoje plusy i minusy. A plusem jest to, że wszystko jest jakby, to powiedzieć, no, legalnie załatwiane, ale raz, że bardzo trudno jest wynająć takie mieszkanie, jeśli się dopiero co do Australii przyjeżdża, bo wymaganych jest mnóstwo dokumentów. Dwa, że trzeba wynająć takie mieszkanie na minimum rok. Także jeśli przyjeżdżacie na wizie Work and Holiday, to wiadomo, że mieszkanie z agencją odpada, no bo nie będziecie przez rok siedzieć w jednym miejscu, zapewne. Także taki granny flat to jest dosyć fajna opcja dla kogoś, kto się często przeprowadza. Plus zazwyczaj takie mieszkania też są troszeczkę tańsze niż takie mieszkania z agencją. Ale okej, wejdźmy sobie do środka. Jak to wygląda? Wszystkie mieszkania, czy większość mieszkań w Australii ma siatki ochronne przeciw wszelkiemu robactwu, które może wejść do domu.
Jak widzicie, mieszkanie tak naprawdę jest całkiem sporych rozmiarów. Mamy kuchnię. Kuchnia jest ogromna, to jest naprawdę rzadko się zdarza, bo w Australii często kuchnie są małe, bo jednak jada się na mieście, także w wielu mieszkaniach, szczególnie w mieszkaniach studenckich, kuchnia to nie jest taka kuchnia, kuchnia, tylko jest tak zwane kitchenette, czyli tak naprawdę macie turystyczne dwa palniki, zlew i malutką turystyczną lodówkę. Na co warto zwrócić uwagę, to jest podłoga. My mamy kafelki i tak naprawdę, żeby znaleźć wszędzie kafelki, znaczy w ogóle znaleźć kafelki w Australii, w mieszkaniach graniczy z cudem, ponieważ w wielu blokach, nawet w nowych blokach są tak naprawdę dywany. Nie wiem, z czego to wynika, ale oni po prostu kochają dywany. Zresztą tak samo jak Brytyjczycy, może to się jakoś łączy. Z tym, że no w takich krajach jak Australia, gdzie jest ciepło, no to raczej płytki raz, że są bardziej higieniczne, łatwiej je posprzątać, a dywany, te dywany po prostu oni walą wszędzie, nawet w centrach handlowych, w takich miejscach, gdzie tak naprawdę mnóstwo ludzi się przewija, potrafią być dywany, które oczywiście po miesiącu wyglądają ohydnie, bo są po prostu brudne. No ale gdzieś Australijczycy mają swoje zamiłowanie do dywanów. No i co zrobić? Ale jeśli szukacie mieszkania, to polecam szukać takiego bez dywanów, bo niestety te dywany bardzo brzydko pachną. I tak naprawdę jak wejdziecie na inspekcję, to możecie tego nie poczuć, bo oni to wszystko wypsikają, żeby pachniało cudownie, ale te dywany po jakimś czasie będą po prostu, będzie je czuć wilgocią. Także nie jest to fajna opcja. Większość mieszkań ma tych granny flat, często jest umeblowana, ale zdarzają się też takie, które są zupełnie puste. I wtedy dobrze jest mieć po prostu no, jakieś swoje meble w zanadrzu albo po prostu no, wybrać się do Ikei i jakieś podstawowe meble kupić. Co jeszcze z takich ciekawych rzeczy? Także tak, kuchnia jest dosyć spora, jak widzicie, jest mikrofalówka. W wielu, wielu mieszkaniach jest mikrofalówka, bo to taki jakby standard. Salon, jak widzicie, jest sporej wielkości, jest też klimatyzator. <laughs> Sorry, ale czasami mi słowa uciekają. Jest też klimatyzator. Klimatyzator jest już tak naprawdę też właściwie w standardzie wielu mieszkań. Musimy tylko pamiętać o tym, że klimatyzator zjada bardzo dużo energii, także wasze rachunki, jeśli będziecie go używać codziennie, pójdą w górę. Także to też jest kolejny punkt, o którym warto pomyśleć, wynajmując mieszkanie.
My mieliśmy wszystkie rachunki w cenie wynajmu. I to wtedy tak naprawdę nam daje taką swobodę, że możemy używać tego klimatyzatora ile chcemy, możemy używać telewizora ile chcemy i tak naprawdę nie musimy się martwić, ile nam przyjdzie tych rachunków. Dla przykładu w Melbourne nie mieliśmy wliczonych rachunków w cenę mieszkania i tak płaciliśmy 400 dolarów tygodniowo za pokój tak naprawdę w dzielonym mieszkaniu, plus dodatkowe 100 dolarów tygodniowo za same rachunki. Także to wychodzi już 500 dolarów tygodniowo, 2000 dolarów miesięcznie. Także to już jest dosyć spora kwota, jeśli przyjeżdżacie na wizie Work and Holiday. No, przypuszczam, że nie będziecie chcieli takiej kwoty wydawać na mieszkanie. I teraz tak, kolejny, co my tu jeszcze mamy? Tak jak mówiłam, to jest przerobiony garaż, także tu mamy część sypialnianą. I teraz tak, łazienka. Łazienka jest dosyć malutka. Łazienka jest dosyć malutka i to różnie zależy w tych mieszkaniach babcinych. Czasami się zdarzają większe te łazienki, czasami mniejsze. Jeśli przejdziemy sobie tutaj na koniec tego mieszkania, to mamy kolejne drzwi i możemy sobie wejść do ogródka. Ogródek tak naprawdę to nie jest jakby, to jest część wspólna też z tymi osobami, które mieszkają w tym głównym domu, także tak naprawdę oni mają tutaj swój pierdolnik, bym powiedziała. No ale tak to wygląda. Australijczycy generalnie to są brudasy. I teraz pewnie się ktoś przyczepi, że o, to wcale nieprawda, że oj, oj, oj. No nie chcę generalizować, nie znam wszystkich Australijczyków, ale tych, co znam, to jak widzicie, mają syf. I wielu tak niestety ma wokół domu, że po prostu jakby nie dbają. Nie do końca przed domem, ładnie trawniczek, wszystko spoko, ale za domem już jest po prostu burdel, pierdel, serdel i nie wiem, mnie to jakoś osobiście razi. Okej, przejdźmy do pralki. Pralka to jest dosyć ciekawa historia, ponieważ w większości mieszkań w Australii pralek nie ma. Oni to nazywają pralką europejską, czyli to jest European Laundry. Ponieważ oczywiście jak European, no to znaczy, że super, lepsze, oni to generalnie wszystko jest European, żeby podnieść cenę. Także takie pralki, jeśli będziecie szukać mieszkań i widzicie, że jest European Laundry, no to znaczy, że będziecie mieć pralkę w mieszkaniu. Co jest super dogodnością, bo Często, gęsto w dużych miastach pralek nie ma. W Melbourne na przykład dwa razy nie mieliśmy pralki i wtedy po prostu trzeba chodzić do takiej pralni miejskiej. Jest to generalnie, że tak powiem, uciążliwe, szczególnie zimą, kiedy tam temperatura spada do kilku stopni powyżej zera, a ty musisz iść z tym praniem. To pranie też musi się zrobić. To chwilkę trwa, potem trzeba to wrzucić do suszarki. Oczywiście trzeba za to zapłacić. Także nie jest to specjalnie fajna opcja, także jeśli możecie, to szukajcie po prostu mieszkań z opcją European Laundry. Jeśli przyjeżdżacie tutaj na dłużej, to po prostu szukajcie mieszkań, które mają opcję podłączenia pralki w domu. Albo tak jak my mamy tutaj, za domem. Czemu nie? Tutaj mam moje roślinki. Jak widzicie, nie jestem, że tak powiem, mistrzem ogrodnictwa, ale próbujemy, no nie? Powiemy sobie teraz o cenach. Ceny to jest dosyć ważna, ważna sprawa. Jak to wygląda cenowo? My to mieszkanie tutaj wynajmujemy za 350 dolarów tygodniowo ze wszystkimi rachunkami w cenie. Czyli tak naprawdę mamy 350 i mamy wszystko, wszystko w cenie razem z internetem, wodą, prądem i o nic nie musimy się martwić. Jak chodzi o internet w Australii, internet w Australii to jest jedyna rzecz, o którą musimy się martwić. Często, gęsto wynajmując mieszkanie, ponieważ internet jest fatalny. I podobno Australijczycy wynaleźli, nie wiem, czy to tak można nazwać, Wi-Fi, ale najwidoczniej na tym wynalezieniu się skończyło i już nic więcej z tym nie zrobili, ponieważ internet w Australii jest bardzo, bardzo zły i nawet w dużych miastach często, gęsto połączenia są bardzo powolne. My mamy takie połączenie, że tak naprawdę jak oglądamy Netflixa, to widzimy same piksele. Jak to można naprawić? Możecie sobie albo wynająć, znaczy wykupić swój własny internet i wtedy po prostu z telefonu przesyłać ten internet na telewizor. Także to jest jedna opcja. Oczywiście to są też koszty. Ale no jeśli na przykład dużo oglądacie telewizji albo dużo korzystacie z internetu, no to prawdopodobnie będzie trzeba to zrobić. Jak chodzi o porównanie cen tego mieszkania tutaj, a cen mieszkań w Melbourne. Tak naprawdę tutaj płacimy 350 dolarów tygodniowo, co nam wychodzi 1400 dolarów miesięcznie. Matematyka się kłania. I teraz tak, w Melbourne tak naprawdę za 1400 dolarów myślę, że będzie Wam ciężko wynająć mieszkanie prywatne. Prywatne w sensie takie tylko dla Was, ponieważ tam ceny są dużo, dużo wyższe. Tak jak mówiłam, my wynajmowaliśmy mieszkanie, pokój w mieszkaniu dzielonym za 2000 dolarów miesięcznie. Z tym, że to mieszkanie, które wynajmowaliśmy za 2000, ja Wam za chwilkę pokażę zdjęcia tego mieszkania. A to było mieszkanie bardzo luksusowe, tak zwane high-end, w nowym budownictwie, w nowym bloku, blisko centrum miasta, z siłownią, basenem, jacuzzi, z tymi wszystkimi bajerami. Także to by były koszty tego rzędu 2000, jeśli chcecie mieszkać w nowym, ładnym mieszkaniu, dzielić je z kimś, ale wtedy tak czy siak macie te wszystkie bajery do dyspozycji. Jak chodzi o troszeczkę niższą półkę, no to za 1400 dolarów miesięcznie w Melbourne jesteście w stanie wynająć pokój również w dzielonym mieszkaniu, ale w dużo gorszym standardzie i dużo dalej od centrum. I tak my wynajmowaliśmy na przykład mieszkanie w dzielnicy Richmond, która jest tak naprawdę bardzo popularną dzielnicą, bo tak naprawdę też jest taką dzielnicą, w której dużo się dzieje. A jest dużo pubów, klubów, restauracji. To jest tak zwana też dzielnica wietnamska, azjatycka, także jest mnóstwo dobrego jedzenia. No i też ceny są troszeczkę wyższe. Także też no, te pieniądze, tą kwotę, którą tam płaciliśmy, to nie była być może wysoka kwota, 1400 miesięcznie, ale standard był dużo niższy. Dzieliliśmy tak naprawdę mieszkanie z 7 osobami, dwie malutkie łazienki. Też musicie pamiętać o tym, że wynajmując mieszkanie, wynajmując pokój z dużą ilością osób, różnie możecie trafić. I nam na przykład trafiło się tak, że raz mieszkaliśmy z facetem dużo starszym od nas, który był bardzo sympatyczny i tak naprawdę nie stwarzał żadnych problemów, ale był tak naprawdę alkoholikiem i byłym narkomanem, bezrobotnym. Także dla mnie, jako dziewczyny, To jednak są takie sytuacje dosyć skomplikowane, w takim sensie, że ja nie zawsze się czułam bezpiecznie w takim mieszkaniu. Także też warto jest, wynajmując, zanim wynajmiecie, sprawdzić, kto w takim mieszkaniu mieszka. Bo no często, gęsto, jeśli to są Australijczycy, to oni mogą na przykład być na bezrobociu, bo mają dużo zasiłków, mogą nadużywać alkoholu, narkotyków i tak dalej, i tak dalej. I takie nasze doświadczenie niestety było. O dziwo, wszystkie mieszkania, które dzieliliśmy z Australijczykami, dzieliliśmy z narkomanami. Także warto na to zwrócić uwagę, z kim wynajmujecie, jeśli nie chcę tutaj w żaden sposób generalizować problemu Australijczyków z narkotykami, ale jeśli ja bym polecała, jeśli możecie na przykład wynajmować mieszkania, to polecam Wam na przykład Latynosów, oni są bardzo sympatyczni, imprezowi, ale są też tacy od serca, jeśli będziecie mieć kiedyś problem, to na pewno Wam pomogą. Bardziej niż Australijczycy niestety, z naszego doświadczenia mówię. Być może no, ktoś inny będzie miał inne doświadczenie. Także warto sprawdzić po prostu, z kim będziecie mieszkać. Kolejna sprawa to jest też dojazd i komunikacja. Warto sobie sprawdzić, jak wyglądają dojazdy, bo tak jak my mieszkamy na przykład tutaj w Gold Coast, to tak naprawdę mamy jeden autobus, który jedzie godzinę do centrum miasta, mimo że my jesteśmy od centrum 15 minut jazdy samochodem. Także jeśli nie macie środka transportu innego niż samochód i tylko i wyłącznie będziecie polegać na komunikacji miejskiej, to warto sobie sprawdzić, czy to mieszkanie gdziekolwiek wynajmujecie, czy w Gold Coast, czy w Brisbane, czy w Melbourne, żeby to mieszkanie było w miarę skomunikowane z centrum miasta. To jest, bo niestety to jest tak z komunikacją w Australii, że nie wszystkie miasta, szczególnie te mniejsze miasta, mają dosyć kiepską komunikację lokalną. A nie wiem, może wychodzą z założenia, że wszyscy tu mają samochody, co faktycznie tak wygląda, bo tutaj jest dosyć sporo tych samochodów. Także warto o tym pomyśleć. Jak chodzi o wynajem i na co uważać, na co zwrócić uwagę, wynajmując mieszkania, przede wszystkim od kogo wynajmujecie. To znowu może się wydawać generalizacją i znowu ja będę mówić z własnego doświadczenia, a ktoś inny może mieć zupełnie inne doświadczenia z wynajmem. My wynajmowaliśmy mieszkania od osób różnej narodowości i Zmienialiśmy mieszkanie przynajmniej 15 razy, także mamy jakieś doświadczenie w tym temacie. Jak chodzi o narodowości, których bym unikała na waszym miejscu, to niestety są to osoby z głównie Indii, Pakistanu, głównie z tych dwóch państw. Często to są takie osoby, które my tutaj nazywamy dodgy, czyli takie osoby, które po prostu będą chciały was w jakiś sposób oszukać, niestety. I nam to się niestety przytrafiło w Melbourne. Wynajmowaliśmy pokój od Hindusów. I tak wyszło, że na 2 dni przed <laughs> Bożym Narodzeniem zeszłego roku dowiedzieliśmy się, tak wszedł nam po prostu ktoś do mieszkania. Okazało się, że wszedł prawdziwy właściciel tego mieszkania. I no niestety musieliśmy się ewakuować bardzo szybko, tak naprawdę w jeden dzień. Także to są takie sytuacje, na które warto uważać, z kim podpisujecie umowę i w ogóle, żeby tą umowę podpisać. My zrobiliśmy ten błąd, że nie podpisaliśmy umowy z tymi ludźmi, chociaż mimo wszystko w tamtym przypadku i tak by to nie pomogło, ponieważ no nie mogliby nam dać cokolwiek do podpisania i tak by wyszło, że nie są właścicielami prędzej czy później. Także jeśli wynajmujecie mieszkanie, to odradzam Hindusów i Pakistańczyków. Takie jest moje doświadczenie. Jak chodzi o Azjatów, Azjatów w sensie Chińczyków, czy no generalnie głównie Chińczyków, bo oni wynajmują mieszkania, czy Wietnamczyków, to tutaj wygląda tak, że oni na pewno będą bardzo skrupulatni z pieniędzmi i wyliczą Wam do każdego jednego dolara, żeby po prostu wszystko zapłacić i mieć zapłacone na czas i często gęsto będą prosić o różne pieniądze wcześniej, a to za depozyt za klucze, depozyt za nie wiadomo co i potem niechętnie, niechętnie te pieniądze oddają, także trzeba się upomnieć. Dobrze jest mieć wszystko na papierze, nawet jeśli wynajmujecie z osobą prywatną, wszystko na papierze, w e-mailach czy w SMS-ach, żeby mieć po prostu podkładkę na to, co robicie. Jak chodzi o wynajem z agencją. Wynajem z agencją jest to o tyle uciążliwy i nam niestety się nie udało wynająć z agencją, ponieważ wymagają bardzo wielu dokumentów. Wymagają tak naprawdę tylu dokumentów, że my nie jesteśmy w stanie ich przedstawić, bo po prostu ich fizycznie nie mamy, ani nie mamy nawet możliwości o takie dokumenty wystąpić.
Bo o co chodzi? Chodzi głównie o to, że trzeba mieć taką kartę z Medibanku, z Medicare'u, tutaj takiego lokalnego, to jest coś takiego jak nasz NFZ, powiedzmy. My jako osoby na wizach, emigranci, nie mamy tak naprawdę tego typu kart, bo nie mamy dostępu do tutaj australijskiej służby zdrowia. Musimy mieć swoje prywatne ubezpieczenie. Także w agencjach to jest po prostu coś, czego często nie da się przeskoczyć. A nawet jeśli się da przeskoczyć, to potem jest mnóstwo innych dokumentów, które trzeba przedstawić, mnóstwo listów referencyjnych od poprzednich osób, od których wynajmowaliśmy, od jakichś przyjaciół, pracodawców, bla, bla, bla. I nawet jeśli można sfejkować te dokumenty, no to potem zapytają cię o pieniądze, o pracę, gdzie pracujesz, jak pracujesz, ile zarabiasz. Plus do tego dochodzi jeszcze konkurencja i my jak oglądaliśmy mieszkania z agencją, to nawet na takie okropne, najbrzydsze mieszkania, gdzie było wuchtę pająków, karaluchy na podłodze, to zawsze było przynajmniej 20-30 osób, które oglądały to mieszkanie razem z nami i to byli głównie Australijczycy. No i teraz jest tak, no musicie się postawić też w roli tego agenta, który ma do wyboru imigrantów, którzy przyjechali na jakiejś tam wizie i tak naprawdę mogą w każdej chwili zostać wykopani z kraju. I mamy Australijczyków, którzy nawet jeśli stracą pracę, to idą na zasiłek, więc zawsze będą mieć pieniądze, żeby za to mieszkanie zapłacić. No i w tym momencie no, okazuje się dosyć logicznym, że my tak naprawdę szans na mieszkanie z agencją nie mamy za dużych. No chyba że macie super pracę w IT, zarabiacie wuchtę hajsu i tak dalej, i tak dalej. No ale my jako, że tak powiem, takie średniaki, <laughs> to my nie mamy szans na mieszkanie z agencją, także szukaliśmy właśnie mieszkań tych tak zwanych granny flat. Co jest też spoko opcją, bo tak naprawdę możemy w każdej chwili się stąd wynieść. O czym jeszcze trzeba pamiętać, wynajmując mieszkanie w Australii? Poproszę Was tutaj o bond. Bond to jest tak naprawdę taki depozyt, to jest taka nasza kaucja w Polsce. A ten bond zazwyczaj jest w wysokości 2 tygodni albo całego miesiąca wynajmu. I teraz tak, jeśli wynajmujecie z agencją, to agencja ma obowiązek te pieniądze wpłacić na osobne konto rządowe, na którym te pieniądze są trzymane i w momencie, kiedy wy wyprowadzacie się z mieszkania, trzeba wypełnić taki dokument, że prosicie o zwrot tych pieniędzy. A właściciel wtedy sprawdza, że nie jest nic zniszczone i tak dalej, i tak dalej.
Podpisuje i wy w przeciągu tam kilku dni dostajecie te pieniądze na konto. Z prywatnymi osobami, tak jak my tutaj robimy te granny flat, to różnie to wygląda. Czasami jest tak, że oni tych pieniędzy nie wpłacają na to konto rządowe, no bo wtedy też musieliby płacić podatki od tego, że wynajmują to mieszkanie. O czym jeszcze trzeba pamiętać, wynajmując mieszkanie? Pierwszą rzeczą, którą robicie, wchodząc do mieszkania już wynajętego, są zdjęcia. Robicie zdjęcia wszystkiego. Wszystkiego, co możecie. Myślę, że w Polsce czy wszędzie na świecie jest generalnie taka sama zasada. Te zdjęcia trzeba mieć dla własnej ochrony. Potem będzie jedna ryska na podłodze, jedna plamka na suficie i nagle się okaże, że trzeba malować całą chatę i to będzie Was kosztowało 5000. Także zróbcie sobie zdjęcia wszystkiego, co możecie. Jeśli jest coś zepsute, to od razu raportujcie do właścicieli, żeby nie było, że Wy zepsuliście i potem Was obciążą, bo to jest tak, że właściciele są dla Was mili do momentu, kiedy nic się nie zepsuje, albo Wy nie zepsujecie i wtedy nagle się nie robi już tak fajnie. Także to z takich najważniejszych, myślę, informacji, jak chodzi o wynajem w Australii. Podam Wam kilka linków do kilku stron, gdzie warto szukać. No, my tak naprawdę szukamy głównie na Facebooku, na Marketplace na Facebooku, jak chodzi o te Granny Flat. Jak chodzi o mieszkania z agencją, no to jest mnóstwo, mnóstwo agencji nieruchomości, pośredników nieruchomości, w zależności od miasta. Główną taką to jest realestate.com i tam możecie też szukać mieszkań na wynajem, ale tak jak mówiłam, myślę, że jeśli przyjedziecie tu na wizę Work and Holiday, to takich opcji raczej nie będziecie brać pod uwagę. Także jak szukać Granny Flat, to na Facebooku, możecie też szukać na Gumtree. A jak chodzi o Gumtree, tam bywają często tacy właściciele, którzy są troszeczkę, tak jak mówiłam, tacy dodgy, czyli no, mogą nie do końca być z Wami szczerzy. Nigdy nie wynajmujcie mieszkania przez internet bez inspekcji tego mieszkania, bo czasami te zdjęcia są zupełnie inne od rzeczywistości, także najpierw warto jednak pójść i zobaczyć, jak to wygląda. Okej. Myślę, że to było tyle w temacie mieszkań w Australii.
Podsumowując, cenowo tak naprawdę, jeśli pojedziecie do dużego miasta jak Melbourne, Sydney, Brisbane jest troszeczkę tańsze, ale generalnie już podobnie, no to musicie patrzeć na to, że te ceny będą w granicach 1500 dolarów za miesiąc za pokój w dzielonym mieszkaniu. Jeśli na dwie osoby, to też jest ważne, bo my jesteśmy w dwójkę. Jak chodzi o mniejsze miejscowości jak Gold Coast, mniejsza miejscowość w Australii to jest około 600 do 700 do 800 tysięcy mieszkańców, bo tyle ma Gold Coast. Gold Coast jest wielkości Poznania, ale dla nich to jest tak naprawdę wieś, dlatego też te ceny wynajmu są troszeczkę niższe. Także tutaj za 1400 jesteście w stanie wynająć właśnie granny flat, prywatny, własne mieszkanie dla Was, małe, małe, ale własne, ale ładne. Także myślę, że też warto o tym pomyśleć, gdzie będziecie się wybierać, na co Was będzie stać po prostu. W Melbourne, jakbyście chcieli mieć coś własnego, no to wtedy jest opcja po prostu dalej od centrum. Melbourne to jest jednak miasto wielkości tam 5 milionów bodajże, a także jest bardzo, bardzo, bardzo rozłożyste. Jeśli będziecie bardzo daleko od centrum, nie wiem, godzinę jazdy do centrum, no to też jesteście w stanie znaleźć jakieś mieszkanie w dużo niższej cenie, na takie na własność. A w sensie, że sami <laughs> będziecie tam mieszkać. Tylko pytanie też, czy tak daleko chcecie dojeżdżać, bo jednak pytanie, gdzie będziecie mieć pracę. Potem się mnóstwo pieniędzy wydaje też na dojazdy, które w Melbourne są bardzo, bardzo drogie. Znaczy, w moim odczuciu są bardzo drogie. Okej, to myślę, że kończymy. Jeśli macie jakieś pytania o wynajem mieszkań, ogólnie o życie w Australii, to pytajcie w komentarzach, ja Wam też podeślę linki, gdzie tych mieszkań szukać, jak szukać. I mam nadzieję, że Wam się podobało, że Was nie zanudziłam, a myślę, że było dosyć sporo przydatnych informacji dla tych szczególnie, którzy wybierają się do Australii. Także dziękuję i buziaczki!